Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj z takim tematem. Wydaje mi się czasami pomijanym, czasami traktowanym tak po omacaszemu i niedocenianym, a wydaje mi się bardzo, bardzo ważnym i potrzebnym nam w relacjach, w komunikacji z drugim człowiekiem. Mam na myśli tutaj asertywność. Słuchajcie, ja o asertywności dowiedziałam się po raz pierwszy od Kamili Rowińskiej i jestem bardzo wdzięczna Kamili za to, że ona ten temat poruszyła. Pamiętam dokładnie to, że to nie był temat w żadnym, ja tego nie usłyszałam w żadnych z nagrań Kamili, tylko przeczytałam o tym na blogu Kamili, gdzie były wypisane książki, które Kamila poleca. Ja ze swojej strony bardzo lubię korzystać z poleceń innych osób, poleconych książek przez inne osoby. Lubię w ten sposób sobie zapisywać tytuły tych książek i potem te książki sobie odszukiwać, kupować i je po prostu przeczytać. Bardzo lubię w ten sposób czymś się zaciekawić, bo zawsze jakiś punkt widzenia innej osoby wnosi coś innego, ciekawszego do naszego życia, jakiś inny punkt odniesienia. Więc dla mnie Kamila po prostu przyniosła mi ten temat asertywności i muszę przyznać, że ten temat bardzo u mnie zagościł w życiu, jak również w moich relacjach zawodowych, rodzinnych i małżeńskich. Nie zawsze jest to spotykane z pozytywnym oddźwiękiem. Pamiętam na początku, kiedy wprowadzałam tę asertywność w moją komunikację, pamiętam, że niektóre osoby tak mi się troszkę dziwnie przyglądały, a co ty tam, Kasia, wymyśliłaś, co ty tam mówisz, próbujesz nam manipulować, o co tutaj chodzi. Różnie do tego ludzie podchodzą, ale w pewnym momencie ludzie się przyzwyczają do tego, że to jest jakby taka nasza nowa forma komunikacji, że coś chcemy innego wprowadzić. Słuchajcie, tak bardzo pokrótce, dlatego że ja nie czuję się, nie poczuwam się ekspertem od asertywności i tutaj Was bardziej odeślę, szczerze mówiąc, do Kamili. Ale tak pokrótce bardzo, co to jest asertywność? Mam tutaj notatki, więc będę sobie też z nich troszkę korzystała. Tak sobie naszkicowałam kilka słów. Wydaje mi się, dla mnie przede wszystkim asertywność jest to sposób wyrażania siebie, swoich emocji, swoich odczuć, swoich przemyśleń w sposób po prostu zgodny ze sobą, ale bez intencji ranienia drugiej osoby. I tutaj ta intencja jest bardzo istotna. Jeżeli nie chcemy, jeżeli naszą intencją nie jest zranienie drugiej strony, to to jest w porządku. To, w jaki sposób druga osoba odbierze naszą wypowiedź, to jest jak gdyby po jej stronie. Nie mamy na to wpływu, ale my wciąż powinniśmy to robić w zgodzie ze sobą. Mówi się też czasami o asertywności, że to jest taki aktywny feedback. I ja też bym tu się z tym zgodziła. Słuchajcie, mówię o tej asertywności, dlatego że wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach jest tak dużo różnych takich relacji, takich zaburzonych relacji naszych osobistych, naszych zawodowych, jakichś naszych kręgach zawodowych, że wydaje mi się, że bez tej asertywności, słuchajcie, ani rusz.
I jakby na czym polega, słuchajcie, ta asertywność, tak bardzo skrótowo i naprawdę powierzchownie mówiąc, ale wydaje mi się, że sam taki ten model posługiwania się, wzór posługiwania się tą asertywnością, tą wypowiedzią asertywną, polega na tym, że mówimy, że ja czuję, cokolwiek tam to jest, kiedy ty robisz, mówisz, cokolwiek tam to jest i oczekuję, że będziesz robić to i tamto, co tam zgodne jest, cokolwiek jest tam zgodne z tobą. I słuchajcie, kiedy mówimy w ten sposób do drugiego człowieka, to nie zawsze tak jest, bo to już mówiłam z praktyki, ale często jest tak, że tego typu wypowiedź jak gdyby blokuje drugiej osobie, drugiej stronie możliwość jakby zanegowania tego, co my mówimy, dlatego że my mówimy o tym, co my czujemy. A nikt nie może nam powiedzieć, chociaż są tacy mądrzy, którzy i też mogą nam powiedzieć, i też będą próbowali nam powiedzieć, ale druga osoba nie powinna nam narzucać tego, jak my się powinniśmy czuć i myśleć. To jest tylko i wyłącznie nasza taka bardzo subiektywna sprawa. Słuchaj, tak na przykład dla zupełnego przykładu. Ja czuję się niedoceniana, czuję przykrość, kiedy na przykład ty mówisz do mnie, i teraz dokładnie trzeba powiedzieć to, na przykład co ty mówisz do mnie, nie wiem, na przykład mówisz do mnie, że jestem, nie wiem, śmieszna, że jestem głupia, oczekuję, chciałabym, już oczekuję to jest takie bardziej formalne, ale na przykład chciałabym, żebyś w przyszłości w ten sposób do mnie się nie zwracał. I koniec. Bez większego tłumaczenia się, wdawania się w szczegóły, koniec. Można to bardziej rozbudować, ale nie trzeba. To też zależy od tego, z kim my rozmawiamy, jaka to jest relacja, ale tego typu komunikat, powiedziany bardzo spokojnie, powinien załatwić sprawę. Czasami to wymaga powtórzenia kilkukrotnego w różnych takich momentach, kiedy czujemy, że coś jest takie niezgodne z nami, wymaga to wtedy powtórzenia, ale jest to zawsze taki sygnał dla tej drugiej osoby, że coś się nam nie podoba i sygnalizujemy, że z czymś się nie zgadzamy. Słuchajcie, Kamila poleciła na swoim blogu, to właśnie o czym wtedy mówiłam, poleciła książkę, poleciła różne kilka innych tytułów, ale poleciła książkę pani Marii Król-Fajewskiej, Stanowczo, łagodnie, bez lęku. To jest właśnie ta książka. Ta książka nie zawsze jest dostępna. To jest już bardzo stare wydanie, nawet nie wiem z którego roku, ale bardzo stare wydanie. Ja uważam, że ta książka to jest must have po prostu dla każdego, dla każdej jednej osoby. Jeżeli tej książki nie potraficie dostać, to ja Wam ze swojej strony również polecam książkę Kamili Rowińskiej pod tytułem Kobieta asertywna. To jest jeden z bestsellerów Kamili. Kamila ma również w swojej ofercie kurs online, jak również kurs stacjonarny. Jeżeli macie możliwość bycia na kursie stacjonarnym, to warto jest na ten kurs wybrać się z jakąś osobą sobie bliską, czy na przykład, nie wiem, z mężem, z rodzicem lub wziąć na przykład rodziców, jakąś większą grupę na ten kurs. Czasami Kamila robi jakieś fajne oferty promocyjne, więc można z tego skorzystać, po to, żeby jakby szerszej gronie osób wytłumaczyć, o co chodzi w tej asertywności, bo my nie mamy intencji nigdy ranienia drugiej osoby, tylko wręcz przeciwnie. Chcemy wprowadzić jakiś taki ład i poszanowanie w naszej komunikacji.
I słuchajcie, mówię o tym, o tej asertywności dlatego, że mam czasami taki feedback zwrotny od moich członków zespołu albo moich aloesowych orlic w network marketingu, w firmie, z którą współpracuję, lub od osób, które chciały podjąć współpracę z nami, które na przykład mówią: mój mąż się z tym nie zgadza, mojemu mężowi to się nie podoba, mój mąż jest przeciwny czemuś takiemu, a wy na przykład, dziewczyny, bardzo chcecie. Wy w to wierzycie, wy widzicie szansę w tym dla siebie, dla swojego rozwoju, a mąż w jakiś sposób was tam blokuje. I słuchajcie, jeżeli będziemy się na tych partnerów naszych obrażały, zamykały i nie będziemy dawały im właśnie tego feedbacku, tej odpowiedzi, wyrażenia tego, co my czujemy, czego my chcemy, dziewczyny, to ci mężowie się nie domyślą, oni nie zrozumieją tego. Jeżeli będziemy to robiły tylko w formie nerwów, złości i takiego wykrzykiwania pewnych rzeczy albo obrażania się, co jeszcze co gorsza, obrażania się i robienia swojego focha, to to nas do niego nie zaprowadzi, słuchajcie. A można takiemu mężowi wytłumaczyć: słuchaj kochanie, mimo tego, że ty tego nie rozumiesz, to ja w tym widzę dla siebie szansę. Chciałabym, żebyś nie mówił mi takich rzeczy, bo one sprawiają mi przykrość. I dokładnie trzeba mężowi powiedzieć to, co on, czy tam partnerowi, to, co on nam mówi, to, co sprawia nam przykrość. Chciałabym, żebyś mnie wspierała. Jeżeli tego nie rozumiesz i tego nie popierasz, to chociaż nie przeszkadzaj mi w tym, co ja chcę zrobić, co ja chcę zmienić. Słuchajcie, wiadomo, dziewczyny, że to nie poskutkuje za pierwszym razem, a może i są tacy mężczyźni, dla których poskutkuje. Ale bardzo ważne jest moim zdaniem poruszać tego typu tematy i mówić jasno i otwarcie tej drugiej stronie. To może być nie tylko mąż, to może być również, nie wiem, rodzic, to może być, nie wiem, nasze dziecko, nasze może koleżanki, im się to może nie podobać. Słuchajcie, ale bardzo ważne jest to, tak już tak z zupełnie innej beczki, słuchajcie, żeby nie robić w życiu tego, na co inni wydają nam aprobatę i poklask. Ważne jest to, żeby robić to dokładnie, w co my wierzymy, to, czego my chcemy i to, w czym my widzimy szansę, bo my bardzo często, dziewczyny, widzimy po prostu serce, my to po prostu czujemy, a dajemy się omamiać innym osobom, które wywierają na nas wpływ, tak na nas robią taki nacisk i my potem w tych myślach po prostu całe po prostu gdzieś uciekamy, zamykamy się, czujemy się jak takie małe dziewczynki, a to jest niepotrzebne, słuchajcie, w ogóle to nie jest potrzebne, bo my same doskonale wiemy, czego my chcemy i potem po jakimś czasie my do tego dochodzimy, ale potem na pewno rzeczy czasami już może być za późno, bo czas już może minął, czas już może nie ten, już może nasza sytuacja zawodowa się zmieniła. A kiedy czujemy, bo my naprawdę, dziewczyny, mamy, Agnieszka też Maciąg bardzo dużo o tym dużo mówi, my same doskonale wiemy, czego my chcemy, mamy świetnie rozwiniętą swoją taką kobiecą intuicję i tego się, dziewczyny, trzymajmy, tego wam bardzo serdecznie życzę. Wierzcie w siebie, wierzcie w to, co wam serce podpowiada.
Idźcie za swoimi pragnieniami, za swoimi marzeniami i tłumaczcie tym partnerom to, o co wam chodzi, czego potrzebujecie. Kamila ostatnio nakręciła taki film pod tytułem Czy on o tym wie, w którym świetnie tłumaczy to, w jaki sposób też tego partnera zaadoptować do tego tematu, żeby on zrozumiał, o co nam chodzi. Ja tego tutaj nie będę wszystkiego powtarzała. Ja was odsyłam po prostu do filmu Kamili na YouTubie, na kanale Kamila Rowińska. Tam to wszystko jest świetnie wytłumaczone. Kamila was przez to lepiej przeprowadzi niż ja, a ja ze swojej strony wam ślicznie dziękuję. Pozdrawiam, życzę pięknego popołudnia i świetnych, asertywnych relacji. Żegnam.